No, jak przypuszczam, każdy z was tęsknił lub nie każdy zdążył poznać, ale... O kurwa, no i pierwsza wpadka. Woda się wylała. Ale wraca Marcin z serią Gotuj z Makłowiczem. Na początek zajmiemy się plamą, która wylądowała na podłodze. Jest to plama dość nieprofesjonalna, ale na szczęście jest to tylko... Kurwa, tam jest burak jakiś. Patrzcie to. Jest to plama nieprofesjonalna, aczkolwiek nie jest to na szczęście olej, tylko woda. Dlatego bez zrazy przejdziemy do części następnej. Tak jak było kiedyś, bardzo dobrze. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się przygotowaniem frytek. Frytki, drodzy Państwo, to jest bardzo złożona operacja, na którą składa się wiele, wiele trudnych, ciężkich y, czynników. Pierwszym z nich jest obranie ziemniaków. A następnie przechodzimy do krojenia. I wygląda to tak już w sposób ukończony dość profesjonalnie. Zresztą, jak wiemy... Kurwa mać! Nie i chuj! Nie! Kurwa, no i chuj, no ja pierdolę! A, to się jeszcze nagrywa. No cóż. Yy, mieliśmy, że tak powiem, wypadek przy pracy. Na nieszczęście bardzo niefortunny, ponieważ yy, jest to sprzęt, który otrzymałem od mojego przyjaciela Sebastiana na przetestowanie. A stała się rzecz straszna, to znaczy wylała się kurwa jebana herbata na tego pieprzonego papierosa. Ale słuchajcie, no, nie zrażamy się tym, to jest live, wypadki się zdarzają, także jesteśmy jak najbardziej naturalni w stu procentach. Słuchajcie, no to jeszcze nie jest aż taki, aż taki wypadek, żeby poruchał cały nasz plan. Dlatego poczekajcie chwilę. A, to jeszcze była moja herbata w ogóle. To herbata zielona, którą dzisiaj zaparzyłem. Proszę o moment. Oj,